Jakie wartości przyświecają uniwersytetowi i nauce? Co jest fundamentalne? Bez czego uniwersytet przestałby nim być? Bo przecież jest, jest taki nie tylko dlatego, że ustawodawca, minister nauki czy, czy jakikolwiek inny organ, w zależności od aktualnego sformułowania przepisów prawnych, nie tylko dlatego, że te organy decydują o nadaniu takiej nazwy i rangi uniwersytetu, ale właśnie ze względu na, na idee, które, które niesie. I taką naczelną ideą uniwersytetu, właśnie sięgającą jego, jego początków, tych sporów, o których wspomniałem i które się rozwijały, jest idea wolności akademickiej, wolności słowa, wolności prowadzenia badań naukowych, wolności wyrażania poglądów, wolności ekspresji tego, co dla członka wspólnoty uniwersyteckiej, niezależnie od tego, czy jest studentem, doktorantem, pracownikiem naukowym, co dla niego jest ważne, co dla niego jest istotne, z czym chce wyjść do wspólnoty uniwersyteckiej, co chce prezentować, jakich idei chce bronić, jakie walczyć i które chce udowadniać oczywiście. Tak? Bo uniwersytet to jest połączone z wolnością akademicką, to także spór. Spór o, o prawdę, o poszukiwanie prawdy, o udzielenie odpowiedzi na, o odpowiedź na pytania fundamentalne i zasadnicze. I to w kontekście różnych wydarzeń, z którymi mamy od czasu do czasu do czynienia i też drugiej części naszego spotkania, później ten wątek rozwinę, jest szczególnie ważny i chciałbym o to szczególnie zabiegać, żeby właśnie ta wolność i prawda jako dwie podstawowe, dwa podstawowe kierunki, hasła, dwie podstawowe wartości na uniwersytecie trwały, bo bez nich uniwersytet już na pewno przestanie realizować swoją podstawową misję.